Orędzie dwieście trzydzieste dziewiąte. Ostatnia noc roku, trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Głos łagodny i smutny. Ostatnie godziny kończącego się właśnie roku spędźcie ze mną na modlitwie i w głębokim milczeniu. Usłyszycie wtedy w waszych sercach łagodny i smutny głos mojej matczynej skargi. Zobaczycie obfite łzy spływające z moich miłosiernych oczu. Odczujecie bicie mojego niepokalanego serca, które staje się coraz bardziej zatroskane i zbolałe. W moim matczynym sercu odczujecie bicie serca całego Kościoła, który nigdy nie był tak bardzo bezczeszczony przez swego przeciwnika i zdradzany przez tyle swoich dzieci, jak to ma miejsce obecnie. Odczujcie bicie serca waszej ojczyzny, zagrożonej obecnie jak nigdy dotąd w istnieniu i wolności. Odczujcie bicie serca całej biednej ludzkości, która doszła właśnie do momentu przeżywania najbardziej bolesnych chwil straszliwej próby. Znajdujecie się u progu poważnych i bolesnych wydarzeń. W moim sercu odzwierciedla się obecnie wasza troska, niepokój i przerażenie. Przypatrujcie się w tę noc waszej niepokalanej mamie. W moim matczynym sercu składam w każdej chwili wasze modlitwy i cierpienia w ofierze Bożej Sprawiedliwości, jako wynagrodzenie i błaganie za wszystkich. Dzięki temu miłosierdzie Ojca przygotowuje wam każdy nowy dzień i każdy nowy rok. Niech nowy rok, który właśnie się rodzi, otworzy nad tym zagubionym światem drogę waszego powrotu do Boga zbawienia. Rozpoczyna się dla świata wielka godzina sprawiedliwości i miłosierdzia. Oto dlaczego zapraszam was, najmilsi synowie, do spędzenia na kolanach, na modlitwie i wynagrodzeniu jakże cennych godzin ostatniej nocy roku.